Puk, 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 siemanko, witam! Jestem Huggy Wuggy z Elviso i z Agentixem, moi drodzy. Patrzcie, co tu się dzieje. Czy ty kumasz to, że mamy kapcie hotelowe?
Ej, to moje kapcie!
Stary, no to
Oddawaj moje kapcie.
Oddawaj to!
masz tego
Moje!
No, dobra.
kapcia, no weź go sobie w takim razie.
Patrz, patrz, co ja właśnie zrobiłem.
Ale ty masz kapcia hotelowego. Ty, gościu, a co ty tutaj prasujesz? A ty wychodzisz?
Zwalniam cię.
Zostałeś zwolniony.
Ale jak to? Ej, obczajcie, jaka jazda. Tu nie ma kłódki, no nie? I przychodzi Abera, kąpie się normalnie, a tutaj nie może się zamknąć. I tu jakiś hagi-wagi mu wyskakuje, kurde.
Jak to? Ej!
Tu leżą jakieś moje brudne rzeczy. <laughs> Tutaj jakieś smakołyki. Wiesz co, AGENTIX, jestem zawiedziony. Tutaj spał AGENTIX i spójrzcie na to. Czy ty dostałeś 10 pościeli i naprawdę zrobiłeś taki syf?
Tak.
Gratuluję. A co byście powiedzieli, gdybym powiedział wam, że powiem, że można tutaj zamknąć na przykład twoją głowę?
Dobra, chowam ci ten po prostu telefon tutaj.
Ty mi te...
Tak.
Tak, tak.
Ty patrz, ale patrz, można zrobić tak? Patrz. <laughs> Dobra, ej, słuchajcie, a może weź ktoś tu głowę sobie?
Nie, ja może podziękuję.
Dzięki. Lepiej nie.
O, mam pomysł. Dostaję od was komentarze, że w ogóle milionowice nie zbroją się na wojnę z Bobo. Dlatego wpadłem na pomysł, że musimy smarkacza okraść. Zresztą pisaliście mi to wiele razy. I z tego też powodu znajdujemy się w mieście Juli. Tutaj jest gracz Elviso Cox i słuchajcie, jesteśmy na basenie.
Yeah.
Czy to nie jest najbardziej niepodstępne miejsce na całym świecie, kiedy twój stary planował, że wyjdzie po mleko 15 lat temu i nie wrócił, to myślę, że właśnie tutaj to planował.
To siema, idę po mleko.
Więc jeżeli my tu jesteśmy i wejdziemy do basenu i będziemy razem z Elviso wymyślać, jak okraść Bobo, to chyba on się nie dowie, prawda?
On się nie skapnie, stary, opcji nie ma.
Nie skapnie się. Słuchaj, ja ci powiem tak, on ma taką mega starą tajną bazę, w której trzyma ponad pół staka koks jabłek. Jak gracz na survivalu jest w stanie coś takiego zdobyć?
Wow. Po prostu wow.
Spójrzcie, słuchajcie, na mój ekwipunek. No nie mamy praktycznie nic dobrego. Tutaj jakieś nederyty, ale bez niezniszczalności, bez mendingów. Tutaj, słuchajcie, jakieś moce 4. No kurde, co to w ogóle ma być? Nawet elytra, która, słuchajcie, się sama nie naprawia. Pewnie pamiętacie, ale w tamtym domku na górze Agentixa mieliśmy zbrojownię, którą Bobo doszczętnie rozwalił.
Dokładnie tam.
Tutaj, słuchajcie, w tym miejscu trzymaliśmy nasze naprawdę mocne rzeczy na wojnę, ale Bobo przyszedł i po pierwsze ukradł niektóre, a po drugie rozwalił prawdopodobnie naszą całą bazę, żebyśmy my nic nie mieli.
I wszystkie poległy, wszystkie.
Dlatego, słuchajcie, my w tym momencie lecimy na Bobowice. Jesteśmy sami na serwerze, więc raczej nic nam nie grozi.
I to szybko, stary, to szybko.
I słuchajcie, włamiemy się do Bobo i ukradniemy jego arsenał z bronią. Nie mówię, że zabierzemy, słuchajcie, wszystko, ale na pewno trzeba będzie skonfiskować jego koks jabłka. Komisyjnie ustaliliśmy, że słuchajcie, nie może być takiej sytuacji, że on ma koks jabłka, dlatego teraz tak, stary, bierz łódeczkę, nawet tutaj są łódeczki i stary, lecimy.
Jak najwięcej temów, stary, serio. To jest skandal, okej?
Normalnie robimy kle, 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 pyr, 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 stary dieselek co kopci, stary, i teraz lecimy, no nie, a ja nie widzę, żebyś ty był pierwszy.
Będę pierwszy.
O kurde, czy ty...
Nie? Nie? A może jednak?
Ty! Nie, bo ja się zaklinowałem!
A może jednak?
Ja się zaklinowałem! Ej, pomocy! Nie, bo tutaj zaraz pan policjant przyjedzie i on powie, że stary, za szybko jedziesz i mandat ci wklepie, nie?
Łe! Ale ja mogę, stary, mi wolno akurat.
No weź, zjeżdżaj mi tutaj z drogi, jak już masz przeszkadzać, to nie przeszkadzaj.
Wow!
Ej, dobra, jadę!
Jadę! Dawaj, będę przed Elvisem! Ej, bardzo...
Nie, nie, nie.
Dawaj, szybciej! No nie blokuj mnie!
No widzisz.
O!
Oj! Nie!
O! Jestem pierwszy!
Nie!
Widzisz? Widzisz? Lamusie, patrz na to!
Aj!
Dobra, słuchajcie, wbijamy się teraz tutaj i wy na pewno wiecie, Bobo tutaj ma naprawdę, słuchajcie, dużo różnych ciekawych rzeczy, ale nie to, słuchajcie, nas interesuje.
Aj, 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 aj! On tu ma wszystko.
Nie to chcemy od niego ukraść.
A może też chcemy...
Przecież tych villagerów, słuchajcie, też można by mu albo porozwalać, albo, słuchajcie, też pohandlować sobie z nimi.
Ich tu jest 400.
No czy 400, to nie wiem, akurat nie mam pojęcia, co ty miałeś z matmy, stary.
315.
Chyba facetka się na ciebie uwzięła i się nie za dużo uczyłeś, bo na moje tutaj jest ich, nie wiem, dosłownie kilku, ale może być 400, skoro on chce, spoko.
No, to prawda.
Dobra, Elvisu, dawaj za mną. Póki jesteśmy sami na serwerze, musimy lecieć jak najszybciej się da.
Gdzie my lecimy, stary, właściwie?
W tym miejscu na pewno pamiętacie, Bobo ma swój skarbiec, ale my ze skarbca, słuchajcie, okradać go nie będziemy. Nam nie zależy na tym, aby zabrać diaksy czy, słuchajcie, nederyt.
My uczciwi jesteśmy, mordo.
My nie chcemy jakby kraść od niego rzeczy, które jesteśmy w stanie zrobić. My chcemy, słuchajcie, zabrać mu rzeczy, które mogą sprawić, że on serio zacznie wojnę Milionowice Bobowice.
Serio.
No bo kurczę, akurat z 32 koks jabłkami.
Może czuć się bardzo pewnie, co nie?
Tak, on mógłby się czuć zbyt pewnie. Dobra, stary, dawaj tutaj za mną, wbijamy się.
Ale kanion.
Ej, ale w ogóle, wiesz dlaczego ta woda jest taka brudna, nie?
Bo mieszka tu Bobo?
Nie, bo stary, on tutaj kloka prawdopodobnie strzelił. Taki kupsztal tutaj pewnie wszedł. Dobra, ej, dawaj tutaj do środka. Wbijamy się tutaj, bo tutaj są ogólnie dwa wejścia, ale wejdziemy tędy.
Ej, dobre wejście w sumie.
Stary, wejdziemy sobie tędy. Ja ci już pokazuję, o co w tym wszystkim chodzi, bo ty tutaj nie byłeś, no nie? On ma niby bazę, strata tata.
Nie, w tym miejscu nie byłem, stary.
Tutaj widzowie, ja wam szybko przypomnę, on ma jakieś tam itemki, no kogo to obchodzi, słuchajcie, kogo to obchodzi, no jakieś śmieci, no kurde, dirt, obsydian, jakby dosłownie...
Sporo tego ma też.
Znaczy, skoro już jesteśmy, to sobie jeden stack.
Czy to jest niebieski aksolot?
No, znaczy, jeżeli to twoim zdaniem jest niebieski aksolotl, no to Elviso, powiem ci, że ja miałem z 60 odcinków z aksolotlami i myślałem, że się nauczyłeś.
Nie no, stary, przecież on jest fioletowy. Ja nie jestem głupi, stary.
Nie, nie nauczył się. Pomyślisz sobie, o, znalazłem, tutaj chodzi o tą skrzynkę.
O, znalazłem.
Nie, Elviso, to nie jest to.
Nie?
Chodź za mną, chodź lepiej za mną. Tylko stary, jeżeli w tym momencie jedziesz na przykład na rowerze, to lepiej, stary, zejdź z tego rowera.
To ja, stary, czekaj sekundę, siedzę, nie? Naprawdę, bo się wywalę.
Tak, wiesz co, właśnie weź, stary, wywal się na tym rowerze, żebyś usiadł, bo to, co jest tutaj, to jest naprawdę strasznie mocna rzecz. Chodź tutaj za mną, chodź, stary, za mną.
Poka mi to, pokazuj, pokazuj.
Myślisz sobie, o, jakie pomieszczenie, no nie?
Ale skarb tutaj musi być.
Nie, stary, nie, tutaj chodź. <laughs> To jest mocne.
Jeszcze dalej jest? O kurde!
To jest, stary, mocne. Czy ty widzisz te koksy?
O kurde!
Enchantowane elitry, stary, totemy nieśmiertelności.
Fy, ty fy!
Słuchajcie, musimy to okraść. Ja bardzo was przepraszam, wy na pewno byście tego nie chcieli, ale słuchajcie, w tym momencie zabieramy normalnie zaklęte złote jabłka Bobo. I słuchajcie, pytanie, co my powinniśmy z tym zrobić?
Fy, ty fy.
Ogólnie myślałem o tym, że moglibyśmy to spalić.
Stary, spalić to.
Myślałem o tym, że możemy to skonfiskować i sami tego użyć do obrony Milionowic, bo wiecie, my nie jesteśmy agresorami. To Bobo chce, słuchajcie, nas zaatakować, więc my jesteśmy tutaj tymi...
To też racja, stary.
Znaczy, czy my jesteśmy tą dobrą stroną? Tak naprawdę nie ma tutaj dobrej strony.
Tak, my jesteśmy.
No nie, tak naprawdę akurat...
Nie no, racja.
Bądźmy choć trochę fair.
<laughs>
Nie ma dobrej strony tak naprawdę, bo nie powinno być konfliktu.
Każdy ma swoje za uszami.
Ja bym, słuchajcie, najchętniej to spalił, żeby nikt z tego nie skorzystał, ale ile my tego tutaj mamy, słuchajcie?
Łap resztę.
31 koksów!
31!
Nie da się mieć tyle! Okej, słuchajcie, te mieczyki, Czy chociażby ten legendarny patyk Los Pierdalac!
Legendarny to jest ten?
On zostaje. Ej, w ogóle stary, a weź, czekaj, czekaj, weź mnie uderz, weź mnie uderz. No zobaczymy, ile to z HP zabiera, bo... O kurde!
Ile?
To zabiera tyle, co drewniany mieczyk. A dawaj jeszcze raz, dawaj jeszcze raz.
Jak robisz?
O cię pierun, ej, a weź critical, czekaj, czekaj, niech mi się zrespi życie i walniemy criticalem.
No łap. Okej, spoko.
A pokaż mi go, pokaż mi go, ja go widzom pokażę.
Ej, zwykły badyl, a tyle robi, naprawdę?
No jaki zwykły, jaki zwykły, ja ci dam zwykły, jak ja cię zaraz los papile, los pierdalacem.
Nie, zostaw mnie! Zostaw mnie!
O nie, żaden zwykły, żaden zwykły lamusie, słyszałeś to?
Ała! Stary, jest źle.
Słyszałeś to? Dobra, ej, czekaj, patrz to. <gasps> Odrzut 2, ostrość 5, dobra, ej, rzuć mi, walnij mi krita, walnij mi krita, dawaj, dawaj, walnij, no.
Dobra.
Tyle samo? Dobra, dawaj, walnij.
Bo kryt można walnąć tylko z, wiesz, z jakiegoś narzędzia, co nie? A nie z patyka.
Dobra, żebym ja ciebie tutaj zaraz, no weź, weź, weź się opamiętaj, co nie?
Ej! Bo cię zaraz zmiażdżę, frajerze! Ty! Ty! No właśnie!
Pomocy, pomocy, wychodzę tędy!
Poddajesz się?
Gaga Gugu, Gaga Gugu, Goofy Production. Komisja nadzorcza do sprawy konfiskatu majątku Bobo w osobie Elviso Cox i Abera zarządzili, że musimy całe to bogactwo, zaklęte złote jabłko x31 sztuk, schować w najbardziej strzeżonym miejscu, jakie to tylko możliwe, żeby nikt tego nie znalazł.
Ej, stary, mam fajny pomysł. Ej, mam takie idealne miejsce.
Jakie to jest miejsce?
Jest to moja willa. A najlepiej w mojej skrzynce. Z cennymi itemami.
Tak, na pewno, słuchajcie, schowamy to w jego willi, no na pewno.
Tak.
Dobra, stary, wsiadaj, nie ma czasu do stracenia, lecimy.
Lecimy, stary. Trzeci bieg, trzeci bieg, szybciej!
Dawaj, dawaj, stary, czujesz?
Gul, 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 gul.
Czujesz, jak dieselek kopci? Robi klek, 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 brrr, robi
Czuję. Pum, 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 pum. Pum, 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 pum.
Ej, stary, ale płynie, nie? Ale płynie, stary, ale zapitala!
No, tak się można wozić.
Ej, strasznie szybko daje, patrz, patrz, jak szybko daje, lecimy, nie? Ej, a tak szczerze, nie byłoby trochę szybciej na piechotę?
Lecimy. Nie no, stary, przecież to jest samochód.
No tak.
Cztery kółeczka i lecimy.
Wrzuć na luz, na luz, wakacje są tuż, tuż, wykonuję nowy ruch, wsiadam do mych czterech kół, brum, brum, <laughs> brum, brum, wsiadam do mych czterech kół, wykonuję nowy ruch, wsiadam do mych czterech kół, brum, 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 brum.
Okej. Przestań, przestań, Abra, przestań. To nikogo nie śmieszy.
Ej, ja myślę, ej, jestem pewny, że teraz ten pasek, słuchajcie, wy cofnęliście pewnie to te 20 sekund milion razy i jest taki pik, że dużo osób w tym momencie to cofnęło. Na pewno, stare, ludziom się to spodobało, bo to było bardzo zabawne.
Tak, tak.
Dobre pytanie, gdzie można ukryć takie tajne rzeczy, słuchajcie, takie tajne rzeczy można ukryć tylko i wyłącznie pod ziemią, ale pod którą ziemią?
W mojej willi.
Tutaj, pod tą chyba ziemią. Pytanie, czy Aberka da radę skoczyć i nie rozwalić sobie pustego łba?
To jest tu.
Elviso, czy ty przeżyjesz?
Tam już nie ma co rozwalać, stary.
Dobra, stary, skaczę. Skaczę! A, sprankowałem was, myśleliście, że skoczę na to. Nie, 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 Aberka jest zbyt Ty chciałeś uśmiercić kolegę swojego.
Nie zdążyłem. Nie no, w życiu, ja?
To nie za dobrze. Zresztą łódkę tutaj postawię, jakby ktoś chciał sobie zrobić boat jumpa. O, daj mi! No ty! Ty pajac! Oddawaj to!
Daj mu!
Oddawaj to! Oddawaj to!
A!
Oddawaj to! O! Elviso, chyba ci się zginę. Wiesz co, ja nie mam czasu, ja nie mam czasu. To ty dzwoniłeś, stary, to ty dzwoniłeś.
Hello.
A ktoś cię pytał, stary? To ty dzwoniłeś. Ja sobie tutaj, widzisz, jadę, kurde, jak szef sobie...
Hello.
To sobie pojechałem jak szef, no fajnie, fajnie.
Nie.
Niezniszczalne więzienie zrobione przez Herobrine'a z Bedrocka.
Abra! Abra!
Co jest?
Pamiętaj, nigdy, ale przenigdy.
To przenigdy nie wywołuj Herobrine'a o 3 w nocy w Minecraft. To co? Wywołujemy, lecimy.
Wywołujemy.
Pamiętaj, nigdy przenigdy nie wchodź do podejrzanego więzienia pod Bobowicami o 3 w nocy w Minecraft. To co?
To co?
Wchodzimy.
Wchodzimy.
Dobra, okej, no to stary, witam w takim razie w środku. Co my tutaj mamy?
Tam. Ten guzior.
O!
To jest ten guzior.
Ej, ale jazdę ty tutaj zrobiłeś. Ja nie wiedziałem, że tu jest coś takiego.
A widzisz?
Bo to jest laboratorium potek.
Bo to tajne jest.
Ej, beka beką, nie wiedziałem, że tutaj tak to wygląda, ale fajne.
Wszystko jest stary pochowane, tu nic nie masz.
Ej, tutaj widzę, że jakieś rzeczy łupkowe, cegły. Ej, spoko, tutaj slajmiki, tutaj słuchajcie to.
No. Magazyny też mamy nasze.
Ej, fajne, ale skoro już zrobiłeś 40 brewing standów, to mogłeś chociaż stary jakieś poty już tutaj naklepać, nie?
Ty się nie znasz, stary, przecież.
Ale dobra, w każdym razie, słuchajcie, musimy to ukryć, dlatego patrzcie, co my zrobimy. Zrobimy coś takiego. Słuchajcie, musimy to ukryć w taki sposób, żeby tego nikt nie znalazł.
Też obsa dajesz?
Teraz znajdujemy się na minus 36 kratce.
Nigdy.
W miejscu, o którym Bobo nigdy, słuchajcie, nawet... Nie, dobra, znaczy on słyszał o tym miejscu, ale nigdy go nie znalazł, więc jesteśmy tutaj w miarę bezpieczni.
Nie śnił.
Schodzimy, słuchajcie, na minus 60 kratkę, czyli najniżej, jak tylko będzie się dało. I tam przy pomocy obsa, przy pomocy krat, żelaznych drzwi damy, słuchajcie, po prostu taki safe, taki skarbiec, że nie będzie dało się, słuchajcie, nigdy tego znaleźć.
Który będzie oglądał świat za krat.
Bobo będzie patrzył na świat za krat, bo wiecie, braci się nie traci, jak traci, to nie braci, brat bratu bratem, siostra siostrze siostrą, ale Bobżdżel jest niebezpieczny.
A szczur szczurowi szczurem.
Mamy bedrock, dobrze. I teraz tak, słuchaj, musimy zejść jeszcze niżej, musimy zejść w miejsce, w którym jest tak dużo bedrocka, że będziemy w stanie wcisnąć.
Ej, stary! Właśnie, żeby to było jakoś pod bedrockiem, co nie?
Stary, no to dałoby się. O, tu jest dobre miejsce. Patrz, tutaj jesteśmy w stanie wcisnąć No stary, tu jesteśmy w stanie wcisnąć skrzynkę i potem zakleimy ten czopek jakby obsydianem.
Ja już skrzynkę kraftuję. Ej, genialne!
Rozumiesz, że nikt nigdy tutaj nie wejdzie. Ewentualnie czy tu od góry...
O!
To jest dobre miejsce. Otworzyć się?
Perfekcyjne.
Otworzyć. Czyli tak, wykop, stary, wszędzie łupek tutaj wokół. Wszędzie wykopujemy tutaj łupek i tutaj zaobsydianujemy to, rozumiesz?
Wszystko opcją, wszystko.
Tak, żebyśmy nawet jeżeli my będziemy chcieli z tego skorzystać, to nie ma opcji.
To opcji nie ma.
No, na boki to już może potem nie, ale chodzi o to, bo tutaj, jeżeli chcesz wejść, to możesz tylko tędy, więc do góry też musimy, no nie?
Tak.
Kumasz jakby co ja chcę zrobić, czy nie?
Mhm. Tak, stary. W każdym bloku musi być po prostu ops zamiast tego deep slate'u.
Dobra, słuchajcie, spójrzcie na to, cała skrzynka koks jabłek, których Elviso, lepiej to oddaj, lepiej to oddaj, naprawdę, na twoim miejscu bym to lepiej oddał, bo...
Dzięki. Okej. A gdzie jest to jedno jeszcze? A czy to nawet trzy?
Jeszcze cztery, jeszcze cztery, w tym momencie, ej, spójrz na to, jakby, szczerze, to jest mega mocne, nie?
O proszę. Wow. To jest bogactwo.
Naprawdę mocne, ale dobrze, w takim razie, słuchajcie, musimy to pożegnać i w takim razie, słuchajcie, robimy tutaj czopek z obsydianu. Wszystko tutaj, stary, musi być obsydianowe, kumasz?
Czyściuteńko.
Stary, ale tak, jakby, ja wiem, to brzmi trochę dziwnie, ale z drugiej strony, serio, stary, zróbmy coś takiego, że nawet jeżeli my byśmy chcieli to odkopać, to nie będziemy w stanie nigdy tego albo znaleźć, albo po prostu za długo by trwało odkopywanie tego, okej?
Każdy klocuszek. To ma sens. Serio. Dokładnie, stary, dokładnie.
Rozumiesz, żebyśmy byli bezpieczni, nawet tutaj.
Okej. Ej, bo tu już jest, stary, wszędzie serio, nawet wejście zabudujemy, co?
Tak, stary, zdecydowanie tutaj. Patrz, nawet, no, dobra, tutaj. Teraz tak, musimy podskoczyć kratkę. Dawaj tutaj do mnie.
O, dobra, wbijaj się.
Okej.
Teraz tutaj na drabinkę, okej, okej, okej. I teraz tak, za nami trzeba psuć te drabinki i chyba...
To stary, ty je niż, a ja będę stawiał obsa, co?
Dobra.
Aha, ty nie masz siekierki.
No nie, nie mam, nie mam.
Oj.
To może stary... Nie!
Raz, trzy, go!
Dawaj!
Skaczemy, skaczemy, skaczemy.
Dawaj, dawaj, podskakujemy!
O, super.
Dawaj, podskakuj, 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 leci!
Lecimy, super, udało się.
O, udało się! Ej, nice!
Dobra.
Nice, dobra, to w takim razie, stary, ja jeszcze na górze zrobię tutaj wejście z drzwiami, więc poczekaj sekundę.
Okej.
Zrobimy coś takiego, że tak, tutaj, słuchajcie, będą drzwi, tutaj będzie obsydian. Zrobimy, słuchajcie, przycisk, że da się to otworzyć mimo wszystko. Okej, dobra, otwiera się, otwiera się, dobra, bierzemy w takim razie, słuchajcie, kolejne drzwi i teraz zrobimy, słuchajcie, kolejny przycisk. Tak, tak, bo to musi być, oj, ale to jest strasznie bezpieczne miejsce, wiesz, powiem ci szczerze, no.
Drabinka pogrzebana, stary.
Stary, ale to jest bezpieczne miejsce, patrz na to, no podejdź tutaj, stary, podejdź. I tutaj, i teraz, stary, do tego laboratorium, patrz, co zrobimy.
Ej, nie mogę wyjść. O.
Kolejne drzwi tutaj, pach, pach. I teraz robimy pach, pach.
O kurde.
Patrz, tutaj robimy kolejną, okej, w ten sposób pach, pach.
No.
I teraz patrz, stary, co jest zrobione, patrz. Siup. O, widzisz, jak to działa, stary?
No i siup i dup, super, pasuje.
Tutaj się nie da, ale tutaj zrobimy lepszą rzecz. Tutaj zrobimy po jednej stronie przycisk, który działa, i po drugiej stronie przycisk, który działa. Ej, nie, stary, za mocne to jest, za mocne, że my w ogóle coś takiego zbudowaliśmy.
No, serio.
Patrz, chciałbyś sobie tutaj wejść? Spoko, wchodzisz sobie, no ho, to se wszedłeś i nawet wyjść się nie da, nie?
I nic, i nic, jaja jakieś.
To jest za mocne, stary. Ej, ale otwórz biednemu oberce.
Do widzenia, Berka. Miło było cię poznać.
Ale weź... Ale no nie, no ja nie wyjdę. O nie, słuchajcie, chyba nigdy. No, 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 ha, dobra, słuchajcie, nie. W każdym razie wpadajcie na sklep, subujcie kanał, trzymajcie się, elo.